Coming at ya! Proper send-off!
Rain cutter. Huh? Everybody stand back!
You're toast! Hey there! Ha ha! Cha! Ah! This one's got your name on it! Ah! Ha! A proper send-off!
Yeah, let's light it up! I'm going in!
Eat this!
No, my sword! Huh? Witness the power.
Proper send-off!
Idzie spoko. Cześć, Infir, hejka. Co tam słychać? Dobra, domknięty w minutę chyba. Widzę, że Abyss? U mnie tragicznie, choroba dobija, za szybko piszę. <laughs> Chory. Ta, Abyss robiony, bo przejrzałem trochę, zamieniłem Nawię miejscami, bo Nawia powinna być w pierwszej połowie. Bo ogarnąłem, że Nawia nie jest w stanie Thunder Manifestation robić jakoś sensownie. Chyba nawet minutę zrobiliśmy tego. No i bratek ogarnąłem, że jest spoko na Thunderka.
No, trzech gwiazdek nie zrobię, bo obrażeń brakuje, kurde, w tym teamie. Znalazłem, cieszę się, bo znalazłem moda, którego kiedyś usunęli do DST. A którego? Co oni, kurde. A pamiętam, że też było parę takich, ja miałem parę takich modów też, kurde, ale już nie pamiętam, co to było. Brakuje mi slotu na plecak. Tęsknię za tym.
No, my sword. Power, everybody stand back!
Get them!
Let's light it up! Teamwork is dream work!
Proper send up!
Everybody stand back! No, my sword!
Kolorystykę światła? A to ja do dziś mam tego moda.
I'm not going in! Let's light it up!
This one's got your name.
No i dwóch naraz zbitych. Były wcześniej, ale takie, które miały kolory z góry ustawione, co mi przeszkadzało. A w sumie tak, no właśnie ja takiego korzystałem z niego na początku. Dobra, to wiem, o którego ci chodzi. Co jest tutaj? A, okej. Siema.
Things are about to get dicey.
Don't be scared.
The bond is strong.
A moment, please.
Go get it, Uruguay! Stay put! I'll settle this. This
Busted. Game's up. Fun's over. Gotcha. Things are about to get dirty.
Our bond is strong.
Zamrożony w powietrzu.
Out of my way!
Quietly now. Here comes the catch.
Pain, pain, go away! Uruguay, you're up!
A jeszcze ta dwójka. Nie uniknąłem.
Stay put! Lightning,
Game's up. Fun's over.
Ready, go!
Czemu wrotek do tego? Bo nie wiedziałem, jakiego drivera wziąć. Myślałem o Freminecie, ale kurde nie wiem. W teorii Freminet byłby chyba lepszy, bo Claymore, co nie? Myślałem o Diluku na samym początku, ale nie wezmę Pyro do tego.
Really? Winging it wasn't the best idea. Here comes the catch.
A i tak lecę po dwie gwiazdki.
Strong.
A wiem, że wrotek na pewno mi nie padnie na Thunder Manifestation.
Quietly now.
No. Nie wiem, i tak są dwie gwiazdki. Ciężko mi się wydaje, żebym miał tego. Nie wiem, czy jestem w stanie tu zrobić trzy. Choć na przykład pierwsza połowa mało brakuje, bo tam kwestia krytów na przykład. Druga, no to wydaje mi się, że Claymora potrzebuję, żeby te geo po prostu szybciej zbić. Wrotek jest tylko jako driver i wydaje mi się, że to jest chyba najsilniejszy driver, jakiego mam na koncie.
Rain outlines your fate.
Everybody stand back! You're toast! Nice and spicy!
Let me lead you. Hey there! Teamwork is trick. Fire! This one's got your name on it.
No ta papryczka leży, kurde, tu od godziny.
Let's light it up. Rain cutter. Umbrella warfare, I guess. Attack! That's the way. Watch out! Teamwork is dreamwork. Eat this! Attack! This one's got your name on it. Hey there! I'm going in. Nice and spicy.
Witness the power of
Going out. Proper send off.
Teamwork is dream. Body in mind.
Feeling
Dobra. No, bo Navia sobie fajnie radzi na tej pierwszej połowie. Mimo że jakby powinien mieć geo w obydwu teamach. Jakby wydaje mi się, że powinien mieć geo w obydwu teamach. Bo shardy z Crystallize'a. No ale tu. No, hop. It.
Get dicey.
Out of my way!
Ścina mocno czasami? O, czekaj.
Terrified!
Czekaj, jeszcze raz. Czy coś jest nie tak z dźwiękiem z gry, ale jakoś ścina mocno czasami. Muzyka leci normalnie i ciebie też normalnie, ale dźwięk z gry coś nie daje rady? Daj mi chwilkę. Usunę dźwięk z Genshina. W sumie usunąłem jeszcze scenę, ale to mniejsza. Tutaj konkretne okno, proszę. Dajcie mi chwilę, ja sobie to przesunę. Okej. Jeszcze dźwięk z Genshina. Usuń. I dodam na nowo dźwięk z Genshina. Genshin dźwięk prosimy. Genshin Impact z pliku wykonanego. Powinno być ok.
Stay put.
Gotcha.
Be a good audience, won't you? That hurt real bad. Our bond is strong.
Jedziesz, Brotek.
Things are about to get dicey. Busted.
I'll settle this. Not done yet.
Gotcha.
The curtain.
Here comes the catch. Quietly now.
Stay put. Get with me.
Dobra, no i jest 6 gwiazdek. Ja. Więcej nie da. Nie wiem, to nie jest problem pierwszego teamu, bo pierwszy team jest dobry. Znowu jest taka akcja, że zawsze ja mam jeden team dobry na jedną stronę, a na drugą stronę zawsze jest dupa. No ale jest 6 jak zwykle. Jakby. Nie wiem, na pewno moim zdaniem wypadałoby to zrobić lepiej. Pierwsza połowa ja jestem w stanie na 3 gwiazdki. Thunderek spluwa. Dosłownie do zera. Perpetual to już w ogóle jest, kurde, gleba totalna, jak Nawia tam wejdzie. Wydaje mi się, że Kurde. Jakiegoś Claymora bym dał na drugą połowę zamiast Wrotka. I może byłoby szybciej. Jest Freminet w teorii. Mógłbym Fremineta dać jako drivera i może szybciej bym dał radę to. Bo w drugiej połowie spędziłem więcej czasu tylko dlatego, że nie miałem nic, co zbija te geoshieldy. Więc jakby to jestem w stanie zrobić na 3. Kwestia tylko poprawić, bo czas było blisko. Thunderek tylko w jedną stronę mi się przesunął, kiedy miałem ostatnią rotację, więc to jest do poprawy. Tu nie mam zastrzeżeń, no tu mówię, jakiś Claymore po prostu i też bym dał radę na 3. A tu mam wrażenie, że chyba nie. W sensie, kurde, lawa czurle zbijam równocześnie. Te typiary zbiłem nierówno. Jakbym zbił je równo i jakby mi ta hydrotulpa tak nie spierdzieliła, no może jest szansa na te 3 gwiazdki. Zobaczymy. No, jeszcze mniej więcej to jest tak, że tak. 66, 220, 133. Na tym... To jeszcze był... Yelan był, a? Ciuniu. Jaja jeszcze było. Kruk, dzięki bardzo za followa.
Już myślałem, że to piórko miała. No i tyle w sumie.
Feeling lucky? Watch out! Attack!